Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj pogadamy sobie o pensji minimalnej w Dubaju, więc zostańcie ze mną, bo jest ona astronomiczna i na pewno Was zdziwi, jak dużo można w tym kraju zarobić. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że Dubaj, jak i całe Z E A, to jest bardzo dziwne miejsce, w którym większość ludzi to jest ludność napływowa. To są ludzie, którzy przyjechali tam po prostu do pracy i bardzo mała część to są obywatele, którzy tam się urodzili i mieszkali tam od pokoleń. W Dubaju wygląda to tak, że aż dziewięćdziesiąt procent mieszkańców to są imigranci, a tylko dziesięć procent to są prawdziwi, rodowici obywatele. Pierwsza rzecz, którą trzeba zaznaczyć, to jest fakt, że tylko ci obywatele mają jakiekolwiek benefity. My, ludzie, którzy tam przyjechali do pracy i są tylko na wizach pracowniczych, nie mają prawa do absolutnie żadnych zasiłków i nie dostają od państwa nic. Bardzo podobnie, choć nie tak samo jest ze stawką minimalną. Przejdźmy teraz do tej stawki minimalnej i o co dokładnie w niej chodzi. Stawka minimalna, o której Wam za chwilę powiem, nie obowiązuje w Dubaju, tylko w sąsiednim emiracie, który nazywa się Szarża. Ale w Dubaju zarobki są jeszcze wyższe, o czym też za chwilę powiem. Więc zacznijmy najpierw od tej Szarży. Czym jest w ogóle Szarża? Szarża to jest emirat, który jest zrośnięty z Dubajem. Jedziemy sobie przez Dubaj autostradą i nagle po prostu jesteśmy w Szarży. Miasto się w ogóle nie kończy, po prostu idzie dalej i dalej i dalej. I Szarża jest znana z tego, że jest emiratem mniej rozwiniętym i tańszym, przez co często nazywana jest sypialnią Dubaju, ponieważ jest tam bardzo tanio kupić lub wynająć mieszkanie i można tam pracować, a dojeżdżać do pracy w Dubaju, gdzie są wyższe zarobki. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda Szarża, to jest to taki biedniejszy kuzyn Dubaju. Te główne części Szarży, te takie najbardziej znane centrum miasta, wyglądają tak, jak te biedniejsze dzielnice Dubaju, bo w bogatych dzielnicach Dubaju wszystko wygląda jak w bajce, wygląda więc wręcz nierealnie, przepięknie i oczy wychodzą z orbit ze zdziwienia, a centrum Szarży i te takie bogatsze miejsca w Szarży wyglądają po prostu tak, no tak przeciętnie. Też jest parę jakichś wyższych budynków i tak dalej, ale nie tak wysokie jak w Dubaju. Też są jakieś autostrady, ale nie tak wielkie, sześciopasmowe jak w Dubaju, tylko na przykład cztero, trzypasmowe, a do tego te budynki są takie troszkę takie gorszej jakości, takie troszkę tańsze, mniej luksusowe, więc tak można w skrócie podsumować Szarżę. I to właśnie w Szarży szejk tego Emiratu zdecydował się podnieść pensję minimalną z siedemnastu i pół tysiąca dirhamów do dwudziestu pięciu tysięcy dirhamów. To jest mniej więcej siedemnaście i pół tysiąca złotego do dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Z tym, że jest jeden haczyk. Ta pensja minimalna obowiązuje tylko i wyłącznie rodowitych Emiratczyków, czyli osoby, które posługują się emirackim paszportem i mają emirackie obywatelstwo. Czemu ten fakt zmienia wszystko? Dlatego, że my, jako osoby z zewnątrz, tego obywatelstwa nie dostaniemy nigdy. Czyli tak naprawdę to nas w ogóle nie dotyczy. My możemy zarabiać o wiele mniej, oni muszą zarabiać krocie. Teoretycznie można dostać emirackie obywatelstwo, ale jest to bardzo, bardzo trudne. Na tyle trudne, że jest to prawie niemożliwe tak naprawdę. Osób, które dostają to obywatelstwa, jest garstka, ale, ale mówiąc garstka, nie mówię kilkaset tysięcy albo kilkadziesiąt tysięcy, tylko parę osób tu i tam dostanie obywatelstwo i to jest przeważnie nadawane po prostu uznaniowo przez szejka. Jeżeli ktoś z Was oglądających ten film jest może miliarderem, może bardzo znanym naukowcem albo światowej klasy sportowcem, na przykład jeżeli Robert Lewandowski mnie ogląda, to on miałby szansę dostać obywatelstwo emirackie i tak naprawdę nikt więcej. Dlatego możemy sobie o tym zapomnieć i w ogóle o tym nie myśleć. Przyjmijmy, że nie da się go dostać i tyle. Jak to wygląda w praktyce? Czy takie osoby, które zarabiają dwadzieścia pięć tysięcy złotych miesięcznie, po prostu, nie wiem, zamiatają ulicę za taką kasę albo pracują w sklepie, na kasie, czy gdzieś w magazynie? Nie, bo to by nie miało sensu. W praktyce okazuje się, że dzieją się takie rzeczy, że po prostu te osoby nie są zatrudniane do tych prac takich generalnie mniej płatnych i tylko i wyłącznie są zatrudniane tam, gdzie i tak pensje byłyby bardzo wysokie, więc ta strata nie jest aż taka wielka, że nie płacimy komuś, kto zarabiałby dwa tysiące dwadzieścia pięć, tylko płacimy komuś, kto zarabiałby i tak pewnie z dwadzieścia, dwadzieścia pięć. I, i tym firmom się to aż tak bardzo nie, nie opłaca. Okej, ale zanim mnie zhejtujecie w komentarzach, że was oszukałem, że to wcale nie w Dubaju, tylko w Szarży, to dajcie mi się wytłumaczyć. Zrobiłem taki tytuł tylko dlatego, że wiem, że Dubaj jest rozpoznawalny, a Szarża w ogóle nie jest rozpoznawalna i uciąłby mi to mocno zasięgi. A jednocześnie wiedziałem, że w Dubaju zarabia się i tak więcej i tak. Po prostu nie ma tam tak wysokiej stawki minimalnej. Więc teraz przejdźmy do Dubaju. W Dubaju oficjalna stawka minimalna dla Emiratczyków po studiach jest to pięć tysięcy dirhamów, czyli około pięć tysięcy złotych. Wcale nie tak dużo, to jest jakieś tysiąc trzysta dolarów, pewnie około tysiąc dwieście euro, więc wydawałoby się, że nic specjalnego. Jednak w praktyce Emiratczyk, który dopiero co skończył studia, zarabia średnio od dwudziestu pięciu tysięcy dirhamów do trzydziestu dwóch tysięcy. Także zarabia jeszcze więcej niż te osoby w Szarży, mimo braku stawki minimalnej. Wymusza to po prostu rynek i inna sytuacja gospodarcza w Dubaju. A w praktyce wygląda tak samo, jak wyglądało to w Szarży. Sam miałem przykład Emiratki, która dopiero skończyła studia i dostała pracę w mojej firmie tylko siedem albo nawet osiem jakby awansów nade mną. Czyli ja musiałbym awansować osiem razy pod rząd, żeby mieć taką pracę jak ona, a ona prosto po studiach poszła i została już menadżerką wyższego szczebla na wstęp. I tak to właśnie działa w praktyce. To nie jest tak, że oni dostają najgorszą pracę i po prostu płatną nie wiadomo jak wysoko, tylko od razu wskakują na naprawdę wysokie stanowiska. A nawet jeżeli taka osoba pracuje na niższym stanowisku, to i tak zarabia tam dużo więcej. I też mam na to dowód z własnego życia. Poznałem taką dziewczynę, jak latałem w liniach lotniczych, która była emiratką i nieopatrznie jakoś głupio zrobiła, bo poszła na stewardesę. Sama mi mówiła, że to był błąd, bo nie zdawała sobie sprawy, że przyjęli ją od razu na sam szczyt jako menadżerkę któregoś tam stopnia gdzieś tam wysoko w firmie i myślała, że będzie musiała najpierw pójść na stewardesę. E, oczywiście się zwolniła bardzo szybko, ale zanim się zwolniła, powiedziała mi, ile zarabia i zarabiała dużo więcej niż ja za tą samą pracę. Nie będę zdradzał ile, bo już nie chcę wchodzić tutaj w szczegóły, ale zarabiała naprawdę znacznie więcej niż ja i ja już byłem po pierwszym awansie, który zajął mi trzy lata, a ona dostała ten awans praktycznie od razu. Także taka jest różnica między Emiratczykiem a osobą skądkolwiek inąd w Dubaju. Jeżeli nie jesteśmy lokalsami, bo tak się tam na nich mówi, to musimy robić wszystko po kolei, stopniowo i pracować na swoją karierę całe życie, a jeżeli jesteśmy lokalsami, to mamy wszystko Tak. Oczywiście też te studia trzeba skończyć, trzeba się do czegoś nadawać. To nie jest tak, że jakaś osoba naprawdę kompletnie niekompetentna, bez żadnej edukacji jest ściągnięta z ulicy i wstawiona na stanowisko kierownicze w firmie. No aż tak źle nie jest, ale zdecydowanie jest im o wiele, o wiele, wiele łatwiej. Mało tego, te podane pensje to są już pensje, które te osoby dostają netto. To nie ma tam żadnych podatków, które są odliczone, tak jak w większości podobnych filmów. Ktoś mówi, że zarabia nie wiadomo jakie pieniądze, a się okazuje, że po odliczeniu podatków to jest kwota o połowę mniejsza. Zawsze jest tak w Stanach. Ktoś mówi, o, zarabiam sto tysięcy dolarów rocznie, a po podatkach jest to o wiele, wiele mniej. Napiszę wam dokładnie tutaj, ile to by wyszło. Powiedzmy w Kalifornii, bo tam są wysokie podatki. Tutaj jest inaczej. Tutaj od tej pensji nie ma żadnych podatków. Jeżeli zarabiasz dwadzieścia pięć tysięcy, to tyle dostajesz do kieszeni i koniec. Co ciekawe, według oficjalnych statystyk te zarobki Emiratczyków z wykształceniem są aż o osiemdziesiąt procent wyższe niż osoby, która nie jest Emiratczykiem na tym samym stanowisku. Także wyobraźcie sobie, jak duża przepaść dzieli nas, zwykłych ludzi, od Emiratczyków. Ok, postanowiłem, że zrobimy jeszcze jedną ciekawą rzecz. Porównamy kilka najbogatszych krajów na świecie z największymi pensjami do pensji emirackiej. Więc tak, ta niższa granica widełek, czyli dwadzieścia pięć tysięcy dirhamów, to jest dokładnie sześć tysięcy osiemset dolarów miesięcznie. Już po odliczeniu wszystkiego, bo się nic nie odlicza, do kieszeni. A jeżeli chodzi o inne kraje z najwyższymi pensjami, to nie najniższe, ale średnie pensje w tych krajach wynoszą: Szwajcaria sześć i pół tysiąca dolarów miesięcznie, Liechtenstein sześć tysięcy sto dolarów miesięcznie, Dania pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt sześć, niecałe sześć tysięcy dolarów, Luksemburg pięć tysięcy sześćset, Stany Zjednoczone pięć tysięcy trzysta, Islandia pięć tysięcy dwieście, Norwegia pięć tysięcy dwieście i uwaga, Niemcy, to jest ósme miejsce na liście, niecałe też pięć tysięcy dolarów miesięcznie. To jest średnia pensja w tych krajach. Mało tego, od razu widzę, że pensje, które są podane w tym zestawieniu, to są pensje przed odliczeniem podatków, a na rękę wchodzi tam dużo mniej, na przykład w Niemczech, e, tam było podane cztery tysiące dziewięćset, tam prawie pięć tysięcy, a na rękę miesięcznie w Niemczech średnia pensja, a raczej mediana, bo sprawdziłem medianę, uważam, że jest bardziej miarodajna, to dwa tysiące osiemset euro. Taka jest mediana zarobków w Niemczech, a w takim Dubaju sześć tysięcy osiemset dolarów. Więc jak sami widzicie, nawet ta stawka minimalna w trochę biedniejszym Emiracie, nawet nie w Dubaju, jest i tak dużo, dużo wyższa niż średnia czy mediana zarobków w najbogatszych krajach świata. Trzeba przyznać, że żyją oni naprawdę na bardzo wysokim poziomie, że rząd o nich bardzo, ale to bardzo dba i nie jest to spotykane nigdzie indziej, no może poza innymi krajami w rejonie Zatoki Perskiej. Tylko te kraje mogą być może się równać z tym, co jest w Z E A i w Dubaju. Cała reszta świata może sobie o tym pomarzyć. Dlaczego? Dlatego właśnie, że tak wielka masa ludzi pracuje na tak niewielką grupę Emiratczyków. W każdym normalnym kraju byłoby to po prostu niewykonalne. Oczywiście Emiratczycy, mówiłem o tym już kiedyś w jednym ze swoich filmów, mają też inne benefity, nie tylko wysokie pensje, mają świetną ochronę zdrowia na najwyższym poziomie, gdzie jest zagwarantowane, że jeżeli ktoś ich nie wyleczy w Dubaju, to musi ich wyleczyć gdziekolwiek na świecie i rząd im zasponsoruje koszty leczenia, koszty przelotu i koszty zakwaterowania dla nich i dla opiekuna, gdziekolwiek na całym świecie. To jest poziom opieki medycznej Emiratczyków. Do tego mają inne benefity, o których nawet mi się już nie chce kolejny raz wspominać. Powiem tylko o takim jednym bardziej krzykliwym. Jeżeli Emiratczyk bierze ślub z Emiratką, dostaje po pierwsze ziemię, żeby mogli zbudować sobie dom, a po drugie pieniądze na budowę tego domu. Więc te osoby są naprawdę, że tak powiem, ustawione i to pod każdym możliwym względem. Świetne zarobki, świetne benefity i zawsze bycie na pierwszym miejscu, bo nie wiem, czy wiecie, Emiratczyk też jest preferowaną osobą na te wyższe stanowiska i oni są pchani, gdzie tylko mogą być pchani. Tak, żeby w miarę możliwości to państwo jednak pozostało w emirackich rękach, a nie w naszych ludzi z całego świata, zlepku Hindusów, Europejczyków i Bóg wie kogo jeszcze, kto tam mieszka. Czy to jest dobre, czy to jest złe? No na pewno ja bym chciał być Emiratczykiem z perspektywy ich. To jest świetny poziom życia, niespotykany nigdzie indziej na świecie. Z perspektywy ludzi, którzy tam przyjechali, no pewnie niektórzy są zazdrośni, uważam, że to za niesprawiedliwe, a ja jestem akurat z tych osób, które mówią, okej, to jest nie mój kraj, ja nie mam na to wpływu, jeżeli mi się nie podoba, to mogę tam po prostu nie mieszkać. No i tak zdecydowałem, nie podobało mi się, wyjechałem. Nie mam prawa e, próbować ich zmusić, żeby mi zapłacili więcej, bo mi się to należy, skoro to w ogóle nie jest mój kraj i mnie tam nie powinno w ogóle być. Jeżeli przyjeżdżam, to przyjeżdżam na własne życzenie i jeżeli wyjeżdżam, to też na własne życzenie, bo nikt mnie tam siłą nie trzyma. Tyle ode mnie na dzisiaj i widzimy się w kolejnym vlogu. Cześć!